<clears throat> Mokre Łapska TV. Dzisiaj będzie o cebulakach. Ale spokojnie, tym razem nie będę się z nikogo nabijał. Chodzi o tych dwóch panów. Rzeczone aponogetony, o których mówiłem w poprzednim odcinku. Ulvaceus ten wielki z tyłu, który za chwilę wybiera się w podróż. Jeszcze o tym bidula nie wie, ale za chwilę go zapakujemy i wystrzelimy w kosmos. Prawdopodobnie mu się to nie spodoba, ale zobaczymy. Zostanie zamieniony tym aponogetonem, który sobie dynda, Longiplumulosus. Pozbywam się wielkiego aponogetona, dlatego że on po prostu zwyczajnie nie pasuje do tego akwarium, chociaż roślina jest przezajebista. Ale jest to niestety roślinka do dużych akwariów i wtedy można ją tam ładnie wyeksponować. Ja sobie zostawiam tego drobniejszego i taki myk mi naszedł, że o co chodzi z cebulakami? Są to rośliny cebulkowe, tak? I sadzenie tych roślin jest taki troszeczkę myk, o którym chyba warto by wiedzieć, że cebulkę tam widzimy, o, nie, już nie mogę większego zbliżenia zrobić. Widać cebulkę. Cebulki nie należy zakopywać w podłożu całej, bo może zgnić. Cebulkę należałoby ją tylko tak położyć na substracie i wtedy korzonki zapuszczone w substrat wciągną ją jakby do połowy do podłoża, jeżeli można by to tak określić. Natomiast jest właśnie ten problem, bo jak ja kupiłem te rośliny, one w ogóle nie miały korzeni. Cóż zrobiłem? Patyczek do szaszłyków gdzieś złamałem na długość 10 cm może. Gumka, recepturka do tej cebulki oraz po prostu patyczek wbiłem w substrat, a cebulka sobie tylko spoczywała na powierzchni i w ten sposób te rośliny bardzo fajnie się ukorzeniły. No, to chyba zabierzemy się za unicestwianie cebulaka. Rzadko to widać, jak mokre łapska sobie robią syf w akwarium. Ale kto wie, mam nadzieję, że obędzie się bez... Ukorzenił się konkretnie. Chodź, kochanie. To akwarium nie jest na ziemi, więc nie ma aż takiego bólu z wyrywaniem. Ale zobaczmy, jak się dziad ukorzenił. Wow. Trzeba to będzie wypłukać.
I nie ma. No, nie ma aż takiego strasznego syfu. Longiplumulosusa sobie posadzę później. A może jednak posadzę sobie teraz. Nie wiem, czy będzie widać. Gumka, recepturka, patyczek. I wbijam sobie tylko patyczek. Górami się coś zrobiło na oku. Z tego co widzę i zaczyna mnie to trochę martwić. I tak delikatnie siedzi sobie. Może się pokaże za kilka tygodni. Na koniec dzisiaj taki filmik polepiony troszkę. No, dzisiaj o takich duperelach, niuansach. Nowe ziele od Laki, który mi tutaj przywiózł kilka fantów. Muszę tutaj nożyczkami odganiać skalary, bo one koniecznie chcą być na filmie. Zawsze chcą. Myślą, że dostaną żryć. Spadaj mi stąd! Rotala Markandra. 2 tygodnie marniała, umierała. To czerwone. O, tutaj ta roślinka. Rotala Markandra marniała mi tutaj 2 tygodnie, aż nagle jednak warto było poczekać. Poszła. Mikrantemum fajnie tutaj idzie. Jeszcze jest nowe ziele. To takie czerwonawe <clears throat> Myriophyllum tuberculatum. Opisane w internecie jako diabelnie trudne. No, rośnie. Kępy z tego chyba nie zrobię. Chyba nawet nie jest to roślina taka, z której dałoby się jakąś taką sensowną kępę zrobić, ale z czasem jeszcze zobaczymy. I na koniec światła się zapalają w akwarium. Na koniec mój Erectus, który pisałem na Facebooku. Erectus rośnie w złym miejscu w tym akwarium. Ja mam belkę oświetleniową T5 i w samym rogu akwarium z przodu, z tyłu jest tego światła właściwie najmniej. Wydaje mi się, że Erectus powinien rosnąć no tam, gdzie tego światła jest jak najwięcej. Kiedyś w akwarium, które zaciemniłem dla eksperymentu na tydzień czasu, Erectus padł w ciągu 3 dni. Ale jedyna roślina, którą ja tutaj muszę pociąć, to właśnie Erectus. Reszta się jeszcze do przecinki nie nadaje, ale jeszcze o czymś zapomniałem, jeszcze o czymś chciałem powiedzieć.
Rotala rotundifolia w końcu, w końcu mi zaczyna odrastać taka, jak powinna być, tak wygląda, jak powinna wyglądać. Koledze już nie pamiętam niku teraz, ale ktoś mi wytłumaczył, że rotala jest bardzo czuła na nadmiary potasu i dla całej reszty roślin tego potasu jest w sam raz, a dla niej jest o wiele, wiele za dużo i właśnie, no rzeczywiście, ja zrezygnowałem z K2SO4 zupełnie. To, co idzie z mineralizatora i to, co idzie z KNO3 w zupełności mi już wystarczy. Erectus, roślinka, którą skutecznie zabijałem przez kilka lat, kilka prób właściwie. Teraz już ma się całkiem nieźle, ale ja zawsze taką roślinę, którą mam, ale ona jest taka, no nie chcę jej stracić, nie chcę jej zabić, to zdarza się, że ja ją tnę po prostu od samej ziemi i sadzę od nowa. W tym tygodniu wydaje mi się, że już Erectusowi można zaufać i pociacham go tak, jak się tnie łodygowce. Tam, gdzie tego światła najmniej, postaram się go puścić raczej troszeczkę górą. I już, i po Erectusie. Poszedł w diabły, zobaczymy, jak on mi tutaj będzie odrastał i czy będzie odrastał. Mokre łapska, dziękuję.